Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Asia N. i zapraszam Was do filmiku z serii podsumowanie miesiąca. I tu mamy podsumowanie lutego. Jak widzicie, czekajcie tylko. Jak widzicie, udało mi się w końcu skończyć tego konia, co było chyba do przewidzenia, bo w styczniu uporałam się ze wszystkimi krzyżykami i na początku lutego usiadłam i zrobiłam ten backstitch. Widziałam, jak pisałyście w komentarzach, że koń i tak już fajnie wygląda bez backstitchu, ale jednak backstitch, musicie przyznać, że dodał kilka takich fajnych smaczków. Oczywiście on głównie jest w grzywie, więc dodał takiej fajnej, takiego fajnego efektu jeszcze bardziej rozwianej grzywy. No i tutaj też mamy trochę backstitchu przy oku w rzęsach i tutaj takie cienie, które w sumie myślę, że akurat bez nich <laughs> one są tutaj trochę niepotrzebne. Jeśli chodzi o tego konia, to ja mam nadal wobec niego dość mieszane uczucia. Chodzi mi o kolory. On raz mi się podoba, raz nie. Z daleka wygląda naprawdę fajnie. Wiem, że patrzymy na hafty z daleka, nie z bliska, ale myślę, że ten haft raczej nie zawiśnie nigdy u mnie na ścianie. Może kiedyś się pokuszę, jeśli będzie okazja, o zakup oryginalnego zestawu. Bo tak jak Wam kiedyś tam mówiłam, ten, ta praca jest bardzo stara i ja ją wyszywałam na podstawie P D F u. Później znalazłam plik na sagę i już kończyłam go na sadze. Jest to no, piracka wersja, nie ma co ukrywać, zestawu od Riols. Rolios, Rolios, jakoś tak. Więc tu zrobiłam tylko backstitch w lutym, ale tylko backstitch. Jak wiecie, saga przelicza backstitch na krzyżyki i w krzyżykach to jest sześćset osiemdziesiąt dziewięć krzyżyków, więc wcale nie aż tak mało. Zrobiłam to w ciągu jednego dnia i koń jest gotowy. On jest już wyprany, wyprasowany. Zresztą wyprany był już, jak Wam go poprzednio pokazywałam. Teraz go tylko jeszcze porządnie wyprasowałam po wszystkim. Na razie on tak leży sobie rozłożony na komodzie. Ja tak na niego zerkam. Jakoś yy, nie chowam go na razie do szafki, yy, bo powiem Wam szczerze, że jestem dumna, że skończyło mi się w końcu, że udało mi się w końcu skończyć tego yy, no ufoka, chyba mogę tak powiedzieć, chociaż Chociaż czy to był ufok? Ja chyba cały czas miałam zamiar tą pracę skończyć, tylko to tak się przeciągało. Także to jest pierwszy finisz lutego. Drugie dwa finisze. Ups, czekajcie. Drugie dwa finisze to są finisze na pracę w samplerowni. Boże, na, to są dwie prace do grupy samplerowni na zabawę. I tam mamy, y, teraz była zabawa pod tytułem Koty. I jak wiecie, pokazywałam, że zaczęłam tego kota w filiżance. Czekajcie, o, ja już go ukończyłam. Wygląda tak. Zrobiłam mu y, oczka z koralików. Tutaj w oryginale były białe French knoty, więc wzięłam białe koraliki. I tutaj w lutym postawiłam sześćset dziewięćdziesiąt cztery i pół krzyżyka w ciągu dwóch dni. To był w większości backstitch. I o, tutaj mamy z tyłu filc. Filc był w zestawie, bo ja kupiłam sobie te drewienko y, takiej pani na Instagramie. A sam wzór kotka pochodzi od Marii Browko. Mam jeszcze króliczka do kompletu, ale nie będę go na razie wyszywać. Chociaż można by było go podciągnąć pod Wielkanoc, ale na Wielkanoc mam inne wzory. To jest to pierwsza praca. A druga praca jest pracą bożonarodzeniową tak naprawdę. Jest to taki kocur. O. Tu jest na sznurku karmnik. Praca ta nosi tytuł, napiszę Wam na dole, bo nie wzięłam sobie tej karteczki. Oryginalnie jest to zestaw od Dimensions. Jest to stary zestaw i myślę, że obecnie jest on, no może nieosiągalny, to zbyt duże słowo, bo na pewno on się pojawia co jakiś czas gdzieś na eBayu czy coś, ale jego cena to jest po prostu kosmos. I ja się pokusiłam na zestaw z Ami Shop. Więc ja jestem zadowolona, bardzo ładnie, yy, bardzo mi się podoba, ma fajne kolory. Mimo że jak wyszywałam, to zastanawiałam się nad tym brązem i nad tym rudym, bo to jest takie, yy, powiedzmy, chamskie <laughs> przejście. Ale yy, wygląda to spoko, a te zestawy stare Dimensions mają do siebie to, że mają takie przejścia. I musicie przyznać, że spoko to wygląda. Fajne jest takie żywe kolory ma.
Nad tą pracą spędziłam osiem dni i postawiłam tu trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt pięć i pół krzyżyka. I y, pokusiłam się i zmieniłam oczy ptaszkom na koraliki, <laughs> ale chyba średnio to wygląda. Chciałam zrobić taki efekt, jak pokazywała y, Kasia z kanału Cutter Home Design. Y, ona przyszywała chyba też albo czarną nitką biały koralik, albo czarny koralik białą nitką i miała taki fajny efekt źrenicy. Ale wydaje mi się, że robiła to tak samo jak ja, a mi to nie wyszło. W ogóle ten efekt gdzieś uciekł. I w tym oku próbowałam zrobić takim supełkiem zakończyć, ale znaczy no ja, ja to tak zostawię. Oczy są, są. Nie wiem jeszcze, co z tego będzie, czy to będzie magnes, czy, czy postawię to w jakiś sposób. Może zrobię z tego magnes. Yy, przepraszam, przerywałam filmik, bo przyszedł Arturek i wypadłam trochę, nie wiem co mówiłam. Yy, w każdym bądź razie mi się ten... A, wiem już. Ja go podkleiłam filcem jak najbardziej. On jest w pełni wykończony. Jeśli będę chciała zrobić z niego magnes, no to przyczepię tylko magnes. Jeśli zrobię z tego, nie wiem, co innego by to mogło być. Ale praca jest wykończona, jest super. Bardzo mi się podoba. Zostało mi jeszcze całkiem sporo mulin, więc yy, tak naprawdę można by było się pokusić o ponowne wyszycie. Dobra. No i teraz y, czas na takie standardowe punkty w moich podsumowaniach miesiąca, czyli mm, może zacznę od wyzwania rocznego, czyli, czyli od mojego anioła. Przepraszam, znowu przerwałam. Moje wyzwanie roczne, czyli Angel of Peace, anioł pokoju od y, Lavender and Brown. Nie wiem, gdzie położyłam. O, są. Pracowałam tutaj nad tą częścią. Czekajcie. Chciałam odsunąć. Tutaj nad tą częścią. Wypełniałam, no ogólnie tutaj właśnie białym wyszywałam, później tutaj tymi kolorami. Tak jak mówiłam, przystępując do samego wyzwania, biorąc tą pracę, bo tutaj tygodniowo muszę stawiać sześćset pięćdziesiąt krzyżyków, ale tu są naprawdę dość duże plamy kolorów i to sprawnie bardzo idzie.
Więc tutaj się wyrabiałam jak najbardziej z moim planem. Średnio sześćset pięćdziesiąt krzyżyków wstawiałam tak średnio w ciągu dwóch dni hafciarskich. Zazwyczaj już w niedzielę siadałam i wtedy udawało mi się postawić prawie pięćset krzyżyków albo nawet i pięćset, a resztę dokończałam w poniedziałek. W sumie tutaj postawiłam dwa tysiące sześćset krzyżyków w ciągu ośmiu dni i mam tutaj siedemnaście i trzy dziesiąte procent pracy. Idę właśnie najpierw sobie w tą stronę. To już jest y, y, naj, najbardziej y, skrajna część, chciałam powiedzieć, ale chodzi mi o to, że tu już jest koniec. Więc zapas materiału jest bardzo dobry, <clears throat> wystarczający. Jak już dojdę w tą stronę, to pójdę sobie w tą do końca, a później będę szła w dół. Takie przynajmniej są na razie plany. To wyszywa się bardzo przyjemnie. Bardzo mi się podoba ten efekt, to jak to wszystko wychodzi. Kolejny stały punkt programu, czyli samplerek od Long Dog Samplers Before I Sleep. Tutaj, z tego co pamiętam, to pracowałam nad tym drzewem. Tutaj na pewno to wszystko też wyszywałam i mm, tutaj tą część. To jest dla mnie <laughs> najbardziej nużąca część tej pracy, czyli ta ramka. I staram się ją robić tak etapami, żeby właśnie mm, normalnie chyba nigdy nie skończę tego filmiku, cały czas ktoś mnie woła. Niby nikt nic ode mnie nie chce, a jednak... Więc tak, wyrobiłam tutaj swoją miesięczną normę, bo jeśli pamiętacie, albo może ktoś tutaj jest nowy, to ten samplerek jest moim dwuletnim planem. Teraz leci jego drugi rok i chcę go do końca roku skończyć. I w lutym udało mi się postawić na nim tysiąc pięćset sześćdziesiąt siedem krzyżyków w ciągu sześciu dni i tutaj lekko przekroczyłam pięćdziesiąt procent, bo właśnie w zeszłym roku w grudniu dałam ciała. Miałam dużo mniej czasu i nie wyrobiłam grudniowej normy, więc musiałam pozostałą ilość krzyżyków znowu podzielić sobie i i zrobić dalej. Aż mi się trochę nie chce uwierzyć, że to jest dopiero pięćdziesiąt procent, a chociaż może i tak, rzeczywiście, bo tu mamy róg i tutaj poszłam trochę tak do góry bardziej. Tam jest, nie chcę tego rozplatać, o, ale widać z tej strony bardziej do góry, więc rzeczywiście może to być już pięćdziesiąt procent. Ten hafcik jest oczywiście przeuroczy, jak wszystkie od Long Dog Samplers. Zobaczcie, jakie tu są piękne szczególiki. Ach, jeszcze tak może tylko dopowiem, że wyszywam na Murano w kolorze lazurowym. Murano jest moją ukochaną tkaniną, a kolor nitki to kolor D M C B pięć dwieście. Tak. I kolejny to jest tegoroczny start. Są to, yy, jest to start, yy, praca wzór od Clouds Factory. Yy, czekajcie, jaki tytuł napiszę, zapomniałam. To są yy, głównie baśnie Andersena. Tu mieliśmy brzydkie kaczątko, a tu mamy Królową Śniegu. Yy, jak widzicie, a ta w ogóle pojawiła się podpowiedź na Facebooku, nim wyszła ta część, to podpowiedź właśnie brzmiała, że jest to baśń związana z obecną porą, po, porą roku, więc to było dość proste, od razu było wiadomo, że to będzie Królowa Śniegu. No i tak jak widzicie, mamy Królową Śniegu. Nie wiem, kto tam jej ciągnął sania, czy to jest renifer, czy to jest jeleń. I tutaj siedzi Kaj. Kaj on się chyba nazywa. Dziewczynka na pewno była Gerda. I tutaj mamy takie piękne płatki śniegu. Bardzo ładne są. Myślę, że warto sobie je gdzieś można później e, skopiować do jakiejś innej pracy. I tutaj też wyszywam to oczywiście na Murano, tylko farbowanym ręcznie przez panią Monikę. Mm, zaraz wyjdzie kolejna część, bo one wychodzą dziesiątego dnia każdego miesiąca, ale nie wiem, nie widziałam żadnej podpowiedzi tym razem.
Więc nie mam pojęcia. Ja sobie nim usiądę do wyszywania, to każdą część przerabiam na sagę, bo chcę właśnie pilnować krzyżyków. Chciałabym w tym roku uniknąć czegoś takiego, że w którejś pracy nie wiem, ile jest krzyżyków. <clears throat> Jeszcze chciałam zwrócić Waszą uwagę na ten płatek śniegu. On jest bardzo fajnie zrobiony. Mamy w nim takie, taki efekt ombre. Od najciemniejszego do najjaśniejszego. Chociaż z tego, co, co pamiętam, to tutaj są tylko trzy kolory użyte. A bardzo fajnie zrobione i super daje nam efekt. Aha, nie powiedziałam. No i tutaj w sumie postawiłam dziewięćset czterdzieści sześć krzyżyków w ciągu dwóch dni. Szło szybko, bo tak jak mówiłam, saga liczy backstitch jako krzyżyki, więc te płatki śniegu fajnie szybko zliczyła. No i następny punkt, bo jeżeli oglądaliście mój filmik, gdzie podsumowuję zeszły rok i mówię o kolejnym, to tam mówiłam, że, że wprowadzam <laughs> projekt Finish Him, czyli kończenie starych prac. I właśnie pierwszą takim finiszem miał być koń, który udało mi się osiągnąć, więc sięgnęłam po kolejną pracę, którą założyłam. Jest to wzór od koreańskiej firmy Soda pod tytułem In the Fairy Tales Book. Ja, jeśli dobrze pamiętam, to zrobiłam sobie zdjęcie tej pracy, nim do niej usiadłam. Jeśli tak było, to Wam ją teraz tu wkleję. Tutaj przybyło dość dużo, bo tak, z tego co tu widzicie, to wyszyty był ten lew, ten fragment i tutaj to. Więc zrobiłam most, zrobiłam tutaj, one są jeszcze niedokończone, ale to są czterej muzykanci z Bremy. Te wszystkie tu fale, ścieżka, tu będzie krokodyl i kapitan Hak. Chociaż chyba aligator to był. Tutaj dalej ścieżka i te wszystkie fale. Tutaj będzie siedziała y, syrenka Arielka. Później y, tutaj będzie y, taki, kurde, to jest chyba z wiersza jakiegoś. Taka rodzina, która próbuje wyrwać rzepę. Tak jak w Familiadzie to <laughs> widzimy. Tak mi się wydaje, że to jest rzepa. Wiecie, że oni tak wszyscy jeden drugiego łapie. To jest wiersz jakiś. To tu będzie wiersz. Mm.
A tutaj będzie, co tutaj będzie? No tutaj będą gdzieś chyba już trzy świnki szły. Będzie każda ze swoim domkiem, a tu nie pamiętam. Aha, będzie też yy, ta bajka taka o tym Jasiu, który miał tą magiczną fasolę. I chyba coś jeszcze, ale nie pamiętam. Będzie niespodzianka. W każdym bądź razie tutaj yy, postawiłam bardzo dużo krzyżyków. Zresztą to widać po tym przyroście, no bo tutaj... A właśnie, myślę, że tu jest jeszcze jedna bajka. Czy może nie? To będzie kamień, czy to będzie wieloryb? Wydaje mi się, że to jest wieloryb, więc jakaś chyba kolejna bajka. Bo w Piotrusiu Panu, skąd jest kapitan Hak, nie było mowy o wielorybie. Ale dobra, jak wyszyję, to wtedy będziemy może bardziej rozmawiać o tym. E, więc tutaj postawiłam aż trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt dziewięć krzyżyków i to jest zwycięzca lutowego podsumowania. E, a pracowałam nad nim osiem dni, więc wcale nie aż tak dużo. I mamy już tutaj pięćdziesiąt siedem i siedem dziesiątych krzyżyka postawione. To jest chyba Aida szesnastka, z tego co pamiętam. Znaczy tak, na pewno szesnastka, bo ja pamiętam, że ta praca, ja miałam wtedy już zaczętego konia, ale jakoś nie chciało mi się do tego konia siadać i miałam taką długą, długą przerwę i te, ta praca to jest taki mój powrót do haftowania. Już wtedy był Artur na świecie i zaczęłam ją haftować. I wtedy właśnie sięgnęłam po szesnastkę, bo ja jeszcze wówczas nie haftowałam na takich tych lnianych materiałach typu Murano, Belfast i tak dalej, tylko na Aidach i moją ulubioną Aidą była osiemnastka, ale tak po jakimś takim dłuższym czasie bałam się, że ta osiemnastka może być dla mnie za drobna i sięgnęłam po szesnastkę. I to jest taka panorama. Ona jest dość długa. Nie wiem jeszcze, jak ja to w przyszłości oprawię, a chciałabym oprawić i powiesić u Arturka w pokoiku, żeby miał taki fajny haft z bajkami. I ostatnia praca. Tylko muszę postawić, bo ona jest na stojaku. To jest oczywiście Yumi. Nie mogłam sobie odpuścić i nie wyszywać na Yumi.
Chcę te niteczki wam pozabierać. Teraz lepiej wszystko widać. I tak, y, Yumi. Mm. Aha, tutaj gdzieś y, było. Znaczy, bo ja wyszywam je tak dwoma dwurzędami, jak widzicie. I idę sobie tak, na przykład od tej strony, później zakręcam i idę tak. I tak, takim zygzakiem. Więc byłam gdzieś tutaj i poszłam do góry i wyszywam dalej. Tu wyszywam pół krzyżykiem na straminie. I tak jak widzicie, tutaj zaczyna się taki motyl już. Tu mamy dłoń, nos, tu już zaczynam oko i tu będą dalej jej włosy. Więc dość dużo, jeśli chodzi o te rzędy, przy, przybyło. Ja tutaj w sumie postawiłam, ja tutaj wyszywam pół krzyżykiem, ale w statystykach podaję już wszystko w krzyżykach, więc postawiłam tysiąc dwieście sześćdziesiąt dziewięć krzyżyków w ciągu trzech dni i mam tutaj pięćdziesiąt osiem i cztery dziesiąte procent. Jeśli chodzi o finish Yumi, to ja tutaj nie zakładam sobie jakiejś daty, po prostu wyszywam. Nie mam tutaj też określonej ilości do wyszycia, ale tak myślę, że może się w tym roku uda ją skończyć. Ja ją zaczęłam na końcu dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale naprawdę na samym, samym końcu grudnia, jakoś chyba dwudziestego siódmego czy jakoś tak. Więc yy, powiedzmy już, że to jest taka praca, którą wyszywałam cały zeszły rok. I y, udało mi się przekroczyć te pięćdziesiąt procent w zeszłym roku, więc myślę, że... Ale to takie bez spiny. Ja tutaj wyszywam y, parkowaniem, ale takim tym parkowaniem leniwym. To znaczy biorę zaparkowaną nitkę i wyszywam ją w całym obszarze, bo ja je wyszywam takimi e, sześćdziesiątkami. Tutaj będzie trochę więcej, bo tu jest niepełna dziesiątka na końcu. Czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I wtedy w takim obszarze ja sobie zaznaczam to w sadze jako obszar wydzielony i dany kolor wyszywam w tym obszarze. Jeśli on jest tutaj, w następnej już części, to wtedy tak sobie parkuję, tak jak tutaj widać.
Aha, czasami jak widzę, że ten kolor jest w następnej dziesiątce, ale na przykład tam jest tylko dwa krzyżyki, to już robię je, bo to później jest mm, niewygodne w wyszywaniu, takie znowu nawlekanie tej nitki i tak dalej, i tak dalej, więc tak sobie y, jadę. Aha, i z tą pracą brałam udział w maratonie hafciarskim. Maraton miał miejsce dwudziestego czwartego lutego, jeśli dobrze pamiętam, to była sobota, z tym, że ja y, brałam udział w wersji półmaraton, maratonu, bo cały maraton startował od dwunastej do północy, a ja wtedy pracowałam, poza tym jakbym nie pracowała, to też by mi było trochę ciężko od dwunastej usiąść do haftu. Y, więc wzięłam udział w półmaratonie, czyli od godziny osiemnastej do dwudziestej. I wtedy w tym maratonie postawiłam tutaj sześćset pięćdziesiąt dziewięć i pół krzyżyka, czyli taka też spoko mm, ilość, przynajmniej jak dla mnie. No dobrze, i to już wszystkie będą prace. Jeśli tylko jeszcze chodzi o statystyki, to z żadną nową pracą tutaj nie wystartowałam, za to ukończyłam trzy. Ogólnie pracowałam nad ośmioma projektami i postawiłam czternaście tysięcy osiemset dwadzieścia krzyżyków w ciągu dwudziestu dziewięciu dni, czyli każdy dzień lutego był dniem hafciarskim. Jeśli chodzi o ilość postawionych krzyżyków, to tak jak mówiłam, najwięcej postawiłam ich w bajkach. Na drugim miejscu jest kot z karmnikiem. Nie, źle wam powiedziałam. Zobaczcie, najwięcej krzyżyków postawiłam w kocie z karmnikiem. Kot jest zwycięzcą, a na drugim miejscu są bajki, a na trzecim anioł pokoju. O masz, źle spojrzałam. Czyli to jest nas, nasz zwycięzca. <laughs> Zwycięzca lutego. Dobrze, to będzie już wszystko, co Wam chciałam mm, powiedzieć. Aha, właśnie, nie wszystko, bo zobaczcie, ja sobie prowadzę takie statystyki, mam taki zeszyt, w którym zapisuję sobie różne takie rzeczy i tak myślałam, że może nagram filmik, w którym Wam pokażę mój zeszyt, więc wypowiedzcie się, czy coś takiego by Was zainteresowało, czy byście chętnie na to popatrzyły. Jeśli tak, to ja przygotuję filmik na ten temat. A teraz dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Zachęcam do komentowania. Każdy komentarz jest y, zawsze mile widziany. A tymczasem życzę Wam miłego dnia, miłego miesiąca i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!